No już ostatnia część mojego filmu zakupowego, no, który powiem szczerze będzie dość długim filmem. Przyszła moja kolejna paczuszka z Tekturkowo, a w międzyczasie byłem jeszcze na zakupach w Actionie, także chciałbym Wam to pokazać. Najpierw zaczniemy od Tekturkowo. Jak zwykle nie mogłem się oprzeć. Piękne napisy. Młodej parze w dniu ślubu, nowożeńcy, wszystkiego najlepszego. Taki zestawik. Gratulacje, witaj na świecie, maluszku i córeczka. Synek, taki sam zestaw. Coś mi tu spada, ale nie wiem co. I tutaj jeszcze jest wszystkiego najlepszego. Do tego dokupiłem sobie takie cyferki 1 i 8 oraz 0, bo to najczęściej są używane. Mój ukochany wózek. W gratisie dostałem parę młodą. I idziemy do nowości. Piękne morskie nowości, a mianowicie jest to łódka oraz koło sterownicze. Jest to latarnia morska, bardzo ładna do morskich, takich wakacyjnych, śródziemnomorskich projektów oraz kotwica. Bardzo dziecięca, piękna ciuchcia, delikatna. Shaker box z takimi kartami, motywem kart. Cudowny zegar grawerowany, piękny do kolekcji zarówno Wedding Time od Small Wingles Shopu, ale również do Domu Róż pasuje z Lemon Craftu i tam też inne kolekcje mają w sobie właśnie zegary. Oprócz tego mam jeszcze taki zegar z tymi pięknymi ornamentami, listkami dookoła oraz taki zegar z ornamentem takim mocnym ornamentem. O, w tą stronę. Piękny zegar. Do tego, jako dodatek do papierów Small Wingles Shopu są tutaj, jest taki księżyc z chmurami, z gwiazdami, piękny. Oraz też księżyc w okręgu. Z nowości są również karty. Wziąłem je, ponieważ z kolekcji Alice ze Stamperii robię album. Znaczy zacząłem robić na warsztatach u Radotwórcy w Katowicach i tak jeszcze leży do skończenia. No i stwierdziłem, że sobie dokupię, to do niego dołożę. Świetna nowość, trybiki. Zestaw trybików, bardzo ładne, w fajnych rozmiarach. Wziąłem też sobie zapas. I rowery. Nowość kolejna to są rowery. Rower taki mocno wycinany i piękny rower grawerowany. Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podobają te grawery właśnie w tej firmie. No i tutaj jeszcze mam książki.
Bobasa chłopca. Piękny też jest do prac dziecięcych. Bobas dziewczynkę jeszcze mam. Śpiące dziecko na chmurce. Oraz tą dziewczynkę z balonikami. To by było na tyle od firmy Tekturkowo. Bardzo serdecznie polecam, tak jak już mówiłem wielokrotnie i jak już mówiłem w poprzednim filmie. Teraz jeszcze pokażę Wam kilka rzeczy wybranych z Actiona, bo nie będę Wam pokazywać wszystkiego. W końcu się dowiedziałem, że Asia Szulik z Weselnego Kąciku, pozdrawiam Cię Asiu bardzo, jeżeli oglądasz. Wiem już, gdzie kupuję te do zdjęć, się zastanawiałem, miałem już do niej pisać, ale poszedłem do Actiona, patrzę, są. Bardzo dawno nie byłem w Actionie, już chyba z rok. Zazwyczaj ktoś mi robił zakupy, dlatego nie wiedziałem nawet. Zakupiłem sobie te tasiemki do tych zdjęć. Taki glue sobie zakupiłem. Tutaj już powoli zacząłem sobie robić zakupy typowo szkolne, ale również zakupiłem tam koperty, notesiki, organizery takie. I tutaj mam bardzo fajne organizery. O, te. Znaleźć można je na budowlanych. Świetne są na pręciki. Ja mam pręciki kolorami poukładane i cekiny mam wsypywane już. I naprawdę bardzo fajne są. Mam już 4 te pudełka, ale dalej się nie mieszczę, więc kolejne dwa sobie zakupiłem. I jeszcze jest fajna rzecz, to są koszyczki. Bardzo fajne ratanowe koszyczki są w dwóch wariantach kolorystycznych. Taki kremik, no czasami białe, zależy od partii. I właśnie takie czarne, ratanowe. I są one w kilku rozmiarach. Ja mam ten mały, właśnie taki, na takie rzeczy właśnie małe. Tak jak tutaj widzicie na przykład. Świetne rozwiązanie. Postawić sobie na półce, bardzo fajne. Tak, można sobie zorganizować wszystko. I oprócz tego jeszcze są takie większe. Takie dość spore, one mają około 25 cm. Nie, przepraszam, 22 cm na 16. 22 na 16, także już są dosyć spore. Dokupiłem sobie białą farbę, bo jej nigdy nie za wiele. Na podkładówkę jest bardzo fajna. I werniks sobie kupiłem. Taki właśnie ala lakier. Oczywiście wiadomo, folie, bazy. Teraz zauważyłem, że chyba zwiększyli te bazy, bo są 15 koperty, 16, ale nie jestem pewien. Kupiłem sobie piękny folder do embossingu.
Taśmy standardowo, zapas taśmy. Czy coś jeszcze kupiłem? Aha, tutaj jeszcze są rzeczy, które chciałem Wam właśnie pokazać. To nie. Tak, po pierwsze rurki papierowe. Był teraz dział właśnie z takimi rzeczami do urodzinowymi, takimi na takie imprezy plenerowe na przykład. Kupiłem sobie takie podobrazie 29 na 29. Jest dość wysokie, bo ono ma chyba ze 4 cm. Tak, 4 cm wysokie, bardzo fajne. Tutaj są do niego takie te zabezpieczenia, więc można spokojnie sobie to zabezpieczyć. Oprócz tego zakupiłem sobie taki podkład serce, bardzo fajny. Papier lustrzany, nie wiem, czy używacie. Ja czasami używam jako podwarstwa, że tak powiem. I właśnie jest bardzo fajnie wygląda. Dodatkowo 220-gramowy papier z bardzo fajną fakturą lnu, kremowy i biały. Ja używam na wydruki, ale również na bazy do kartek. Oraz taki ten wodny papier, 300 gram sobie zakupiłem z myślą o robieniu kwiatów. Właśnie tak to zakupiłem. No i chyba to by było na tyle z tych moich zakupów w ostatnim czasie. Teraz będzie dość długi przestój, dlatego złączę ten film. Zrobię z niego jeden duży i Wam wrzucę. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj. I wtedy będę już pokazywał pracę. Ponieważ właśnie no, zakupy są już zrobione, zaopatrzony jestem, to czas do pracy. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapytajcie, jeżeli coś nie chcecie wiedzieć, linki czy coś, zapytajcie w komentarzu, czy też na prywatnej wiadomości na fanpage'u Jakub Tworzy. To oczywiście chętnie odpowiem. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!